Panie profesorze, bardzo proszę o pokazanie atrybutu.
Wyciągnąć atrybut.
Tak, bardzo proszę, jeżeli pan...
Oświadczenie woli. Ja noszę akurat takie. Z tyłu są moje dane osobowe, na którym jest napisane, że w razie mojej śmierci, w razie mojej śmierci można ode mnie pobrać narządy do przeszczepienia.
Czy ja mogę na chwilkę? Pozwolę. Kochani, to później sobie to dogramy.
E, I to ma niezwykle dużą rolę, moim zdaniem, w budowaniu świadomości społecznej. Jakkolwiek to oświadczenie woli nie ma wiążącej mocy prawnej.
No właśnie.
Natomiast w momencie, kiedy ja podejmuję swoją decyzję i mówię, okej, jak odejdę, ja nie mam z tym problemu. Tak ludzie jakby powielają pewne mity, a że to człowiek musi być w całości pochowany, a jak to będę tam w zaświatach później bez serca i tak dalej, a to religia nie pozwala mu, a to jakieś inne problemy. To w większości są mity, które są powielane, wynikają z braku wiedzy.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś odchodzi, jemu narządy nie są potrzebne. A jeżeli są przydatne do przeszczepienia, można je wykorzystać dla innych osób. Jeżeli ja taką decyzję podejmuję, informuję moją żonę, słuchaj kochanie, i jak mnie się coś stanie, moje narządy mogą być pobrane do przeszczepienia.
No właśnie, bo mamy tutaj.
Podpisuję takie oświadczenie. Chcę, żebyś o tym wiedziała. Jednocześnie nie zgłaszam sprzeciwu na pobranie. W Polsce obowiązującą formułą prawną jest zgłoszenie sprzeciwu na pobranie. Jeżeli ktoś sobie tego nie życzy, z jakichkolwiek przyczyn, ma do tego prawo.
Oczywiście. Mhm.
Może się zgłosić do centralnego rejestru, może poinformować właśnie rodzinę albo napisać swoje własne oświadczenie. W takim przypadku nie pobieramy narządu do przeszczepienia od takiej osoby. Natomiast e, tylko dwadzieścia procent polskich rodzin według badań opinii społecznej w ogóle na ten temat rozmawia.
Okej.
Gdybyśmy zapytali tutaj w naszym gronie, czy w twojej, w twojej, w twojej rodzinie była na ten temat rozmowa, osiem na dziesięć osób mówi, nie, nie, no słuchaj, co tam przy obiedzie świątecznym będziemy o śmierci rozmawiali?